No cóż, chyba nic więcej się od ciebie nie dowiem.
Jestem wolny?
Foltest, król Temerii, został zamordowany. Niestety, na razie jedynym podejrzanym jesteś ty.
Zgniję w lochu tylko dlatego, że morderca okazał się sprytniejszy od ciebie. Przykre.
Na pewno nie zgnijesz w lochu.
To może przekonaj ich, żeby tego nie robili.
Powieszą cię. Nie mam żadnego wpływu na wyroki sądu.
Jesteś dowódcą niebieskich pasów, więc zrób coś do kurwy nędzy. Morderca znajduje się na wolności. Z każdą chwilą jest coraz dalej.
Wersja z mnichem zabójcą mnie nie przekonuje.
Nie powiedziałem, że był mnichem. Był w habicie. Odpłynął łodzią z oddziałem z Scoia'tael.
Rozpoznałbyś go?
Jasne. Nigdy nie widziałem takiej góry mięcha.
Co byś zrobił, gdyby udało ci się uciec?
Poszedłbym na piwo.
Nie wkurwiaj mnie.
Vernon, gdybym stąd uciekł, byłbyś ostatnim człowiekiem, który poznałby moje plany.
No to opowiem ci bajkę.
O, lubię bajki.
Był sobie wiedźmin, który został posądzony o morderstwo króla.
Ciekawe, czy słusznie.
Zarzuty były bardzo poważne i tylko jeden człowiek mógł mu pomóc.
Niech zgadnę, piękny książę.
Nie, dowódca niebieskich pasów. Niestety wiedźmin nie przyjął pomocy i został powieszony.
Do życi ta bajka.
Więc daj mi szansę.
Czego ode mnie chcesz, Roche? Mówiłem ci, że to nie ja. Nie wiem, kto za tym stoi, szczerze mówiąc, gówno mnie to obchodzi. To mógł być każdy, choćby król Demawend.
Demawend nie żyje.
Naprawdę?
Zamordowano go.
Niech zgadnę. Przeze mnie.
Byłeś wtedy w Wyzimie, sprawdziłem.
Mylisz się. To był mój sobowtór, mam ich trzech.
Nie rób ze mnie durnia.
Zachowujesz się jak dureń.
Mam się dowiedzieć, kto zabił króla. I dowiem się.
Wiesz, że to nie ja. Musisz się wykazać. Takie kurwie syny jak ty wolą powiesić niewinnego, niż przyznać się do klęski.
Nigdy więcej nie nazywaj mnie kurwim synem. Więzień zginął przy próbie ucieczki.
Tak jest.